Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym porozmawiać o Bitcoinie, ogólnie o tym, co zaczyna się dziać w świecie kryptowalut przez pryzmat kilku wydarzeń z ostatnich chwil, można by było powiedzieć, bo przecież zaobserwowaliśmy kilka takich znaczących wydarzeń, które mają wpływ na to, że możemy gdzieś po cichu zacząć sobie przygotowywać plan na tą najbliższą hossę. Tytuł filmiku: Bitcoin po dwieście tysięcy dolarów, a hossa przez trzy lata, moi drodzy. Pewnie wiele osób powie, jest to wróżenie z fusów, pewnie osób, wiele osób stwierdzi, że nie można czego, niczego przewidzieć, co będzie następnego dnia, ale można założyć sobie kilka pewnych e, rzeczy, które, do których będziemy dążyli, które będziemy skutecznie etapami realizować, tak? I dlatego ja chciałbym dzisiaj porozmawiać, pokazać Wam rzeczy, które dają nam jasny sygnał do tego, że kiedyś ta hossa nadejdzie. Oczywiście w dzisiejszym artykule, który tu zaprezentuję, będzie pewna wizja czegoś, co ludzie starają się nam przekazać, tak? I dobrze o tym wiecie, że ja w swoich filmikach mówię, że tą wizję każdy z nas powinien mieć swoją indywidualną, ale opierającą się na pewnej dozie tutaj informacji, które się przewijają przez ten cały cykl inwestycyjny. Oczywiście pewnie ktoś znowu powie, że to jest temat clickbait, że ja tutaj staram się coś komuś, nie wiem, sprzedać jakieś marzenie, czy, czy nie wiem, wpuścić kogoś w maliny. Nie, to nie, to nie na tym rzecz polega, moi drodzy. Rzecz polega na tym, żebyśmy byli przygotowani na pewne rzeczy, które są nam już teraz komunikowane, a które będą w dalszym cza-, czasie rozwijane i dalej wprowadzane, tak? No bo jak sobie zobaczycie to, co dzieje się i wczorajsza na przykład wizyta Bidena w Polsce, a wcześniej na Ukrainie, ten cały konflikt, który narasta i, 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 i ma przeciwdziała dwóch, dwóm siłom, czyli Stany Zjednoczone kontra Chiny, a poniekąd w tym wszystkim uwłakane, uwłaczone jest Rosja i Ukraina, no to tak jak powiedziałem, ten świat geopolityczny i ten świat polityczny i, i w ogóle finansowy jest oparty na pewnych schematach i tego się nie da wykluczyć, jedno napędza drugie. I mm, dzisiaj pokazuję Wam tutaj spadek tego ceny Bitcoina w okolice dwudziestu czterech tysięcy. Gdzieś tam ostatnio czytałem, że ta bariera dwadzieścia pięć tysięcy jest ciężka do przełamania, że nie ma takiej siły napędowej, a poza tym wklejałem ostatnio też również na Twitterze, mm, tweeta, że coraz mniej jest portfeli tych typowo wielorybowych, tak? Ale przejdźmy sobie do takich pewnych dwóch aspektów, które chciałbym dzisiaj poruszyć i naprawdę dają one pewne nam tutaj rzeczy, do, do, o których trzeba sobie e, powiedzieć. Zobaczcie, ten model wskazuje, że hossa w kryptowalutach potrwa trzy lata, tak? W ubiegłym roku analitycy masakrycznie się pomylili. Wiele osób oczekiwało, że rynek odbije się od dna, a w drugiej części hossy, ale ta niestety wcale nie było, zamiast tego podążył się w głębokiej bessie. Teraz jednak analityków uważa, że wkrótce wejdziemy w rynek byka, który potrwa trzy lata, moi drodzy. No i tu mamy napisane, że trading, e, trader Trading Grade pisze na Twitterze, że Bitcoin od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prze, e, przeżywał czternastomiesięczne rynki niedźwiedzia, po których rozpoczął się kolejny rynek byka. Chcemy Obecny trend spadkowy trwał czternaście miesięcy dla Bitcoina. Jeśli weźmiemy grudzień jako absolutne dno rynku niedźwiedzia, oznaczałoby to, że rynek byka rozpoczął się w styczniu, co zasadniczo pasuje do modelu tradera. W przeszłości kolejne trendy wzrostowe trwały trzydzieści trzy, trzydzieści, trzydzieści pięć miesięcy, czyli prawie trzy lata. Jeśli nowy rynek byka rozpoczął się w styczniu, oznaczałoby to, że potrwa do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I ja bym chciał odpowiedzieć tutaj jasno i wyraźnie, tu mój punkt widzenia. Moi drodzy, a, są pewne wizje, koncepcje, nie wiem, e, sprzedawanie, można powiedzieć poniekąd, e, takich marzeń, tak? Ale jasno trzeba sobie, e, też również zrozumieć pewną ideologię, która jest przez lata tutaj nam, e, dawkowana i proponowana, tak? No nieraz przechodziliśmy różne cykle i nieraz mieliśmy do czynienia, kiedy Bitcoin był na samym dnie, praktycznie mówiono, że tam spada do zera i tak dalej. I nie mamy tego co więcej wałkować. Ja chciałbym zwrócić uwagę tylko na jeden tutaj aspekt, który i dlaczego przy, e, ten tutaj, e, opis, e, dzisiaj w filmiku pokazałem Wam. E, Mamy przed sobą halving, tak? Mamy przed sobą, e, wzrastającą trudność, e, s-, wydobycia bitcoina. Mamy przed sobą rosnące ceny energii. Mamy przed sobą różne inne rzeczy, które są powiązane, e, z, z energią odnawialną. Gdzieś poniekąd cały czas prze-, e, przerzuca się ten temat, ile, e, energii odnawialnej jest, e, dostarczane do tego, żeby wydobywać bitcoina. A więc cały czas mamy pewne schematy, które są wałkowane, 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 e, na okrągło, tak? Ale e, reasumując to wszystko, no gdzieś za jakiś czas po, po, po poprawie tych wszystkich wskaźników, które będą tutaj oscylowały przez wiele miesięcy jeszcze, bo i pewnie i, e, później wiosna, i później lato, i jesień, i później już nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, tak, gdzieś tam te przygotowania do tego halvingu i tak dalej, no będą napędzały wzrost i popyt, e, pewnie, e, środowiska inwestorów, e, które patrzy na kryptowaluty i które patrzy przez pryzmat, moi drodzy, Bitcoina. Bo można, e, mówić się, można mówić wiele rzeczy, tak? Mamy teraz hype na różne inne trendy, takie jak Arbitrum, e, wprowadzane są następne nowe blockchainy, e, przedtem sztuczna inteligencja, e, gdzieś tam ten, e, cały, całe zamieszanie z Ethereum, e, z tym, e, wdrożeniem tej aktualizacji Szanghaj i tak dalej, i tak dalej. Ale moi drodzy, oczy zwrócone są cały czas na Bitcoina. I nie ma co tu się oszukiwać, że nawet jeżeli mamy jakiś chwilowy trend, a te trendy chwilowe trwają, załóżcie, załóżmy sobie tydzień, dwa, max. Naprawdę, jeżeli to prześledzicie, jaki jest hype wokół czegoś, to ludzie przeskakują, to co ja powiedziałem, z kwiatka na kwiatek i gdzie indziej przerzucają swoje pieniądze, żeby iść zgodnie z tym, gdzie się ten kapitał przenosi. Nie ma wcale napływu na nowego kapitału tak wielkiego, e, który by pozwolił na podźwignięcie się tego rynku e, w określony pułap. Tak? I tu mamy, że wykres analityka celuje w Bitcoina powyżej dwustu tysięcy dolarów. Obecnie kurs pierwotnej kryptowaluty znajduje się poniżej dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, zatem wzrost do dwustu tysięcy oznaczałby zysk w wysokości co najmniej siedmiuset procent. I teraz można sobie odpowiedzieć, e, jaką ja strategię przyjmę, bo część ludzi cały czas doszukuje się pewnej koncepcji e, złotego środka na wszystko, tak? Chce dotknąć każdego podłoża i po prostu z każdego tutaj, można powiedzieć, e, z każdej inwestycji wynieść ponad wszystko to, co jest wartościowe. A jeżeli sobie zobaczycie, jak to działa, to co ja powiedziałem, że czasem ten trend trwa tydzień, dwa, góra miesiąc i później mamy totalny zjazd, to nie da się zawsze w tym wszystkim uczestniczyć, żeby tylko i wyłącznie, wyłącznie wynosić olbrzymie profity z tego tytułu. I teraz następuje taka odpowiedź, czy nie warto kumulować sobie bitcoina, kiedy zobaczymy, że za chwilę jest artykuł opisujący pewien ruch cenowy, który ma gdzieś przewidywania w okolicach czterdziestu tysięcy, a wcześniej mówi się o tym, że w marcu mamy osiągnąć kwotę trzydziestu tysięcy na bitcoinie, czyli przebicie tej takiej bariery psychologicznej, która umożliwiłaby moim zdaniem również e, przeskoczenie do czterdziestu tysięcy, a później e, odreagowanie, czyli zrzucenie znowu ceny do e, granic jakichś tam e, zniżkowych. A więc czy nie warto przygotować się na to, żeby tego bitcoina powoli kumulować? No bo jeżeli, moi drodzy, zobaczycie sobie, że dzisiaj mamy dwadzieścia cztery tysiące, jeżeli przebijemy dwadzieścia cztery, cofniemy się z powrotem do dwudziestu jeden z hakiem, to warto być może, moi, e, moi drodzy, e, gdzieś tam poniekąd zrobić jakieś zakupy, bo mm, ta cena, jeżeli spojrzymy na te prognozy, a one na pewno w jakiś sposób się sprawdzą, ja nie mówię, że będzie kosztowało dwieście tysięcy, ale siedemset procent to nie jest wcale e, horrendalnym wzrostem, jeżeli mówimy o Bitcoinie. Jest to możliwe, moi drodzy.
Gdybyśmy wzięli ostatnie porównania, e, tych trendów, no to jeżeli zakończyliśmy mniej więcej poprzedni A T H na dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa tysiące, a później następny, e, etap to było siedemdziesiąt tysięcy, to mamy to trz-, e, razy trzy od ostatniego A T H. My tu mieliśmy siedemdziesiąt tysięcy i trzy razy, gdybyśmy od tego policzyli, to mamy dwieście dziesięć tysięcy, więc to nie jest jakiś, e, kosmos, który nie jest do osiągnięcia. I teraz jak sobie popatrzymy, że tego bitcoina możemy kumulować, a są ludzie, którzy oglądają mój kanał, widzieli i kupowali ze mną po szesnaście tysięcy pięćset, to jeżeli skumulujemy go gdzieś w okolicach dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch tysięcy, czy nawet dwudziestu tysięcy, gdyby taka była cofka, no to mamy dziesięciokrotny wzrost. To naprawdę jest olbrzymi dla mnie, e, profit, jeżeli mówimy o, e, inwestycje w kryptowaluty. Każdy tysiąc polskich złotych daje nam dziesięć tysięcy, czyli dziesięć tysięcy polskich złotych daje sto, nam sto tysięcy. Mamy tutaj pokazany oczywiście ten wykres, e, który ten gościu pokazuje, to jest odniesienie, odniesie, odniesienie się do Twittera, żeby wam pokazać, jak to wygląda, tak. E, on tu, e, tak to pokazuje spadek, później odbicie i wzrost powyżej dwustu tysięcy. Zobaczcie. trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, a tu mamy, e, gdzieś tą końcówkę tego rynku niedźwiedzia, tak? Czyli te czternaście miesięcy. Tu mamy wcześniejsze fazy, jakbyście się chcieli sobie zobaczyć, trzydzieści pięć, czternaście, trzydzieści trzy, czternaście i tu mamy znowu trzydzieści trzy, trzydzieści pięć. Eee, czy to się powtórzy? No powtarza się z, z jakimś tutaj rzeczywiście, z jakimś rzeczywiście tutaj, e, schematem, e, który no trwa, tak? E, to by było, e, moi drodzy, tutaj, jeżeli chodzi o pierwsze. No mamy tego, e, dalej gościa, który również gdzieś tam prze-, przepowiadał, czyli, e, plan B, czyli ten jego stock to flow dla B T C. E, na rynku byka model ten wydawał się być idealny, rynek niedźwiedzia go jednak zweryfikował. Model, e, tradera jest nieco podobny. Czy spekulant będzie miał rację, to się okaże. No tu mamy ten stock to flow. I chciałem Wam jeszcze jeden, e, bardzo ważny artykuł pokazać i to było trąbione, bombione na innych kanałach. E, Hongkong, Centrum Kryptowalut, Chiny dają zielone światło. I ja pamiętam, jak niedawno, moi drodzy, Chiny wyrzuciły, e, wszystkie kopalnie, e, Bitcoina ze swojego terytorium. E, powiedziano, że to Chiny skończyły w ogóle z kryptowalutami. Dzisiaj mamy odmienną narrację. Tych odmiennych narracji z Chinami było dosyć sporo. I kiedy ta narracja jest odmienna, to jest sygnał do tego, że rzeczywiście, e, poniekąd możemy spodziewać się, e, tego, że, e, Bitcoin będzie znowu, mm, Główną siłą walki między Ameryką a Chinami. Zobaczcie, kiedy U S A walczy z kryptowalutami, Chiny korzystają z okazji i, i ignorancji Ameryki, która zdaje się tracić wielką szansę na przewodzenie w świecie nowoczesnych finansów. Świat się mocno zmienia już, na przykładzie krypto nie jest to żaden wyświechtany slogan. Władze w Hongkongu aktywnie naciskają na rozwój krajowego ekosystemu blockchain. Specjalny region administracyjny Chin rozważa legalizację handlu kryptowalutami dla handlowców detalicznych. A więc to, co ja powiedziałem za samym początku, konflikt zbrojny na Ukrainie jest poniekąd, i to wszyscy mówią, jeżeli sobie obejrzycie jakiegokolwiek pana, który zajmuje się geopolityką, to sam to wam powie, że jest to powiązane z osłabieniem jednej i drugiej strony. Chiny chcą osłabić Amerykę, Ameryka chce osłabić Chiny. Mamy tutaj podłoże drugie, podłoże finansowe, podłoże kryptowalutowe. To, co zauważyliśmy ostatnio na rynku, Ameryka rzeczywiście walczy z kryptowalutami. Przez te zamieszanie e, z całą tą regulacją, tak? E, to zamieszanie z W S D, e, z Paxosem. E, teraz mamy, zobaczcie, odwrotny trend w Chinach. Powrót do tego, że oni nagle przyjmują to jak zbawienie. I teraz zobaczcie, w zeszłym tygodniu zaczęły krążyć pogłoski, że rząd Hongkongu przygotowuje przepisy dotyczące kryptowalut, które mają zostać uchwalone w tym roku, a w poniedziałek Komisja Papierów Wartościowych i Kontraktów Terminowych rozpoczęła konsultacje publiczne na temat wymagań dla operatorów wirtualnych platform handlu aktywami przez, e, przed nowym systemem licencjonowania, który ma wejść w życie pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I teraz jeszcze dlaczego dzisiaj nagrywam ten artykuł. Zobaczcie, jest konkretna podana data. pierwszy czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli zlepimy te wszystkie, e, można powiedzieć, e, klocki do siebie, czyli, e, te przewidywania, te cykle, czyli od stycznia zaczęliśmy i tak ja mówiłem dawno już w swoich filmikach, że styczeń będzie jakimś tam przełomowym miesiącem do tego, żebyśmy zaczęli iść w górę. Ja oczywiście nie obiecywałem, Bóg wie tu jakich wzrostów, ale zobaczcie, styczeń, e, marzec, e, jakieś wydarzenia na Ethereum i później przechodzimy maj i w czerwcu mamy już jasny komunikat do tego, że, e, Hongkong daje przyzwolenie. W obliczu tego wszystkiego jednym głównym z pytań inwestorów jest, jak Chiny zareagują na te wydarzenia. Ekosystem kryptograficzny otrzymał odpowiedź na to pytanie we wtorek, gdy Bloomberg poinformował, że zaczęły pojawiać się oznaki, że Pekin zakulisowo wspiera operacje Hongkongu dotyczące branży blockchain. A więc e, ja widziałem jeden ostatnio mm, Sherry Swap, to był taki projekt, który na bazie takiej informacji, i przyjęcia tego projektu właśnie do adopcji w Chinach skoczył sto procent. I teraz sobie wyobraźcie, ja to mówię tylko przez pryzmat jakiegoś pewnego wydarzenia, nie mówię, że tak się stanie, ale wyobraźcie sobie, że rzeczywiście to wszystko rozwija się i Chiny popierają, Hongkong to otwiera, jest ta akceptacja z dniem pierwszego czerwca i jak ceny kryptowalut rosną w górę. Gdzie wtedy może zawędrować cena bitcoina? Jest to pewne preludium do tego, żeby się przygotować na pewną ewentualność. I tu mamy dalej, według osób zaznajomych ze sprawą, które odmówiły identyfikacji, przedstawiciele chińskiego biura łącznikowego i inne urzędnicy regularnie uczestniczyli w spotkaniach kryptowalutowych w Hongkongu w ciągu ostatnich miesięcy. Aktywnie nawiązali kontakty, wymieniając się wizytówkami i danymi. WeChat. Przedstawiciele przyjęli przyjazne podejście do współpracy z firmami prowadzącymi rozwój sytuacji, prosząc o raporty, a w niektórych przypadkach przeprowadzający telefony kontrolne. I to mamy tak, operatorzy kryptowalut w Hongkongu przyjęli obecność tych urzędników jako milczącą zgodę Pekinu na starania regionu, aby stać się centrum kryptograficznym. I wygląda na to, że Chiny wykorzystują miasto jako poligon doświadczalny do zasobów cyfrowych, jednocześnie mocno kontrolując działania związane z kryptowalutami na kontynencie. I naprawdę e, ja cały czas w moich tutaj filmikach mówię, to wiadomość jest e, kluczowym aspektem do tego, żebyśmy pod coś zagrali. Ja naprawdę e, szanuję ludzi, którzy robią analizy, którzy tu rysują kółka, krzyżyki i inne duperele, srele i tam i bajery, szmery, pompki, rowery, ale tak naprawdę e, to te wiadomości i jasno i wyraźne odczytanie oraz przeanalizowanie ich pozwala na, na to, żebyśmy zagrali w jakiś odpowiedni sposób po to, co ma się wydarzyć. I zazwyczaj to, co się ma wydarzyć, pod to grają wszyscy traderzy, moi drodzy. Tam nikt nie rysuje kresek, górek, dołek, tylko widzą e, po prostu jakiś wcześniej sygnał do tego, żeby mogli po prostu z niego skorzystać i pod to grają. E, I nie chcę się dzisiaj tu wywodzić o książkach, o traderach, o, o tym, jak inni zrobili wszystkie inne rzeczy, że byli tam e, mistrzami po prostu spekulacji i pewnych wiadomości, informacji, ale to jest taka, można powiedzieć, kluczowy aspekt do tego, żeby tutaj na tym rynku zaistnieć. I teraz jak, jak, co, jak to przekuć wszystko na to, e, o czym mówimy, te dwieście tysięcy, e, trzy lata hossy i tak dalej. Moi drodzy, to co ja powiedziałem, trzeba gdzieś po kolei poukładać sobie ten plan działania. Wiele osób uważa i ma pewną strategię, jeżeli mówimy o Bitcoinie, że pierwsza faza, która umożliwi im zarobić na, za, dostać zarobek czy zyski zrobić na Bitcoinie, pozwoli im w tej drugiej fazie wejść w odpowiednie alty, żeby podwoić jeszcze tą sumę zarobku z Bitcoina. I patrząc na to wszystko w koncepcji tego, co się dzieje właśnie w Chinach i w Hongkongu, możemy powiedzieć i zapytać się, a jakie projekty będą uczestniczyły w tej fazie? Czy to będą projekty, które będą wspierane w określony jakiś sposób? I tu jest następna od razu odpowiedź. Trzeba zacząć szukać i drążyć tematy, które projekty są dobrze i perspektywiczne, rozpatrywane przez możliwości tam właśnie w Chinach. I powiem Wam jeszcze jedną rzecz, o której chciałem powiedzieć wcześniej. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak ważną jest możliwość uczestniczenia w forach, na przykład azjatyckich, gdzie wiadomości, które są poniekąd gdzieś na samym początku tylko przetwarzane przez rzeszę osób, po jakimś czasie stają się ogromnym bodźcem do tego, żeby te projekty zaczęły rosnąć. I naprawdę jest według mnie to, co dzisiaj nagrywam, jest pewnym kluczem do tego, co w niedalekiej przyszłości może się stać, jeżeli mówimy o kryptowaluty. W jaki sposób to wpłynie i jaka cena bitcoina będzie w najbliższym tu okresie, no to wszystko jest też uzależnione od dalszego rozwoju pewnych rzeczy. Ale jest to jasno zasygnalizowane, że jest taki cykl i mm, taka forma, że mają oni mm, jasno już sprecyzowany plan działania, czyli pole, tam gdzie Ameryka po prostu zakłada sobie pętlę na szyję. I, i tu nie ma co dywagować, nie wiem, szukać podwójnego dnia. I tu mamy w świecie niedawnych zawirowań i upadku niektórych wiodących e, platform handlu kryptowalutami na całym świecie. Wśród organów regulacyjnych na całym świecie panuje wyraźna zgoda co do regulacji w przestrzeni aktywów wirtualnych, zapewnić odpowiednią ochronę inwestorów i skuteczne zarządzanie kluczowymi rynkami. S F C powiedział, że operatorzy nowych istniejących platform handlu wirtualnymi aktywami, którzy planują ubiegać się o licencję, powinni rozpocząć przegląd swoich systemów i kontroli, aby przygotować się do nowego systemu, podczas gdy ci, którzy nie planują ubiegać się o licencję, licencja powinna rozpocząć przygotowania do uporządkowania zamknięcia ich działalności w Hongkongu. Czyli jasno powiedzieli, nie starasz się, nie będziesz tego robił, starasz się, będziesz to robił, a wszystko jest pod kontrolą e, wiadomo kogo. Trzeba tego, nie trzeba głośno o tym mówić. I mm, ja jestem święcie przekonany, moi drodzy, że jeżeli perspektywy dalszego rozwoju tych wydarzeń pójdą w odpowiednim kierunku, jeżeli to wszystko rzeczywiście zacznie się potwierdzać, jeżeli rzeczywiście Plany regulacyjne w Stanach Zjednoczonych będą coraz bardziej zaostrzały się, a cały, cały ten rynek chiński otwierał się i witał wszystkich z otwartymi ramionami, to uważam, że kryptowaluty częściowo znowu przekierują się w tamtą stronę. I naprawdę pomyślcie sobie, ile projektów będzie chciało skorzystać z tej nowej drogi rozwoju, bo rynek azjatycki jest ogromny, potężny, można, można by było powiedzieć. A poniekąd Chiny, no to już samo przez się mówi, tak? A więc naprawdę jest to bodziec do tego, żebyśmy zobaczyli być może w niedalekiej przyszłości naprawdę skok pewien cenowy kryptowalut. Eee, czy, czy, jak to ma się do obecnej sytuacji? No, mamy tu jasno określone pewne e, etapy, tak? Pewne terminy. Więc e, teraz, kiedy mieliśmy ten, e, można powiedzieć, e, odreagowanie, no nie ma siły, żeby to popchnąć, tym bardziej, że cały czas te wiadomości e, są negatywne, jeżeli mówimy o e, tych e, sferach regulacyjnych i zaostrzenia pewnych faz e, przedstawionych przez rząd amerykański. Więc ja powiedziałem jasno, numerem jeden na mój dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jest Bitcoin i nie zmieniam tego zdania. Oczywiście pokazuję mój, moje portfele inne, oczywiście pokazuję trading na e, Bybicie, oczywiście kupuję sobie Flare, przesyłam i deleguję, wrapuję. Oczywiście mam inne jeszcze koncepcje do tego, żeby robić i aktywnie też wziąłem udział teraz w Arbitrum, o czym pokazywałem na moim kanale. To wszystko ja pokazuję, moi drodzy. Wystarczy tylko i wyłącznie dotykać pewnych rzeczy, brać w tym udział i naprawdę profity się pojawiają. Oczywiście nie są one czasami dziesięciokrotne, a czasami sto procent wyjąć z jakiejś inwestycji jest naprawdę dobrym bodźcem do tego, że mam dodatkowy sto procent do, do następnego wejścia, tak? I, i, i myślę, że to, że to jest e, numerem jeden, tak? I chciałbym, żebyście obserwując mój kanał zrozumieli, że naprawdę będę się starał pokazywać narzędzia, bo mam, przygotowuję też również odcinek o narzędziach, jakie są potrzebne do tego, żeby wyszukiwać różne projekty kryptowalutowe, które dają nam, można powiedzieć, podwaliny pod to, żebyśmy pojawili się w, w nich we wczesnym etapie. Ale tu klucz to jest to, co się czyta i jaki jest przekaz. Jasny i wyraźny. Do tego trzeba zastosować swoją teorię kupowania czy to Bitcoina, czy Ethereum, czy innych kryptowalut. Dlatego dołóżmy jeszcze te wszystkie zmiany w najróżniejszych projektach kryptowalutowych, czy to jest Polkadot, czy to jest Arbitrum, czy to jest Z K Sync, czy to będzie inne, jeszcze inne blockchainy, które cały czas aktywnie uczestniczą, testują najróżniejsze rzeczy. Jeżeli sobie popatrzycie na Twittera, czy popatrzycie sobie na inne rzeczy, to non-stop mamy możliwość uczestniczenia w jakimś teście, a jak uczestniczycie, dostajecie jakieś profity z tego tytułu i tak dalej. Jest tego mnóstwo, ogromna ilość. Oczywiście nie wszyscy na tej scenie odgrają główną rolę, czyli bo będą też role drugoplanowe. Ale warto, mówię, zwrócić uwagę na swój koncept, na swój plan i naprawdę wdrażać go etapami, żeby kiedy przyjdzie odpowiedni czas, wyciągnąć z tego profity. Trzymajcie się, dziękuję serdecznie, cześć.